Ostatni odcinek został kompletnie zepsuty przez tę platformę. Jakość 360p i nierzeczywiste odbicie wyświetleń kompletnie zepsuło mi jakość materiału. Oczywiście żadnego odzewu YouTube na ten temat nie otrzymałem, przez to dziś wyjątkowo nieskromnie proszę was o naciśnięcie na dzwonek suba, bądź jeżeli jest on już u was zaznaczony, to o odznaczenie go i ponowne zaznaczenie. Kciuk w górę też by się przydał, ale to zostawmy na koniec materiału. Głosujcie wedle tego, czy wam się podoba. Witajcie w newsach ze świata e-sportu, z tej strony Rito i już w dzisiejszym odcinku. Czy AUG nadal jest OP? Co tak naprawdę zmieniła ostatnia aktualizacja? Jastrzębie coraz bliżej pół miliona dolarów. Szans na wygranie z Fnatic. Co się dzieje ze starym składem Neo? Czyli co tam u 2K19? Zaczynajmy newsy. AUG to obecnie najczęściej używany karabin przez antyterrorystów na profesjonalnej scenie Counter-Strike Global Offensive. Owa broń kosztowała zaledwie 50 dolarów więcej od standardowej M4. W najnowszej aktualizacji jego cena została podniesiona do 3300 dolarów. Zmianie uległa również ekonomia rund. Od teraz bonus przegranych rund nie resetuje się wraz z wygranym punktem, a spada do wcześniejszego etapu, czyli na przykład przegrywacie 5 rund pod rząd, po czym wygrywacie jedną, po czym przegrywacie kolejną. Dawniej zaczynalibyście od początku, czyli otrzymywalibyście 1400 dolarów. Teraz każda jedna runda będzie odejmowała od waszego bonusu 500 dolarów. Jeżeli jeszcze część z was nie załapała, o co biega, to już tłumaczę zero-jedynkowo. Oponent pokonuje was przez dwie rundy, nie tracąc punktu u siebie. W trzeciej rundzie otrzymujecie bonus 2400 dolarów, wygrywacie ją, następnie po niej przegrywacie, gdzie dostajecie 1900 dolarów, bo bonus jest teraz ruchomy w dwie strony, a nie tylko w jedną, co oznacza, że jedna runda już go nie resetuje. Ta zmiana będzie miała ogromny wpływ na przebieg starć. Zobaczymy dużo mniej ekorund, co wydaje się być pozytywną zmianą, bo progracze będą mieli więcej sytuacji w meczu, gdzie ich sytuacja finansowa nie będzie miała aż tak wielkiego wpływu na bieg potyczki. Najzwyczajniej dwie strony będą po prostu bogatsze. Stąd w cudzysłowie osłabienie AUGA przez zwiększenie jego ceny wydaje się aż tak mocno go nie ruszać. Z broni antyterrorystów wzmocnienie otrzymało M4A1S Silencer. Magazynek broni mieści teraz 25 pocisków, plus w zapasie będziemy mieli 75 dodatkowych, czyli 15 więcej od wcześniejszej liczby. Shotguny stały się znacznie silniejsze, cena Nowy, Saved Off i Mac 7 spadła, gdzie u Nowy zwiększono penetrację, a u Saved Off zasięg. Prócz pojawienia się nowej skrzynki ze skinami i zmian w mapach, fajnym dodatkiem jest zmiana w killfeedzie. Gdy ofleszujecie przeciwnika, a wasz kolega z drużyny go wyeliminuje, to otrzymacie asystę widoczną w prawym górnym rogu ekranu. Jest to dobry dodatek, bo wcześniej, jeżeli nie obserwowało się tablicy, to nie do końca było się pewnym, czy niezauważony wróg otrzymał flesza, czy też nie. Teraz wszystko jest klarowne. Zmiana ekonomii w CS:GO będzie miała ogromny impact na intensywność spotkań. Prawie całkowite wyeliminowanie ekorund sprawi, że starcia będą po prostu bardziej interesujące. Rozgrywka będzie przypominała starego COD 4 Promote, gdzie ekonomia w ogóle nie istniała, a przeciwnicy w każdej z rund walczyli jak równy z równym, uzbrajając się w bronię i granaty własnego wyboru.
Dodatkowo do gry powrócił bug żartobliwie kojarzony z duńskim Astralis. Rzekomo, bo sam jeszcze nie testowałem, a progracze nadają, w CS-ie w niektórych sytuacjach można zobaczyć przeciwników na radarze, gdy ci chowają się w smoku. Najprawdopodobniej w końcowej fazie granatu, gdy dzieli go jakieś 3-4 sekundy od kompletnego zniknięcia z planszy. A wy co myślicie o ostatniej aktualizacji? Czy zmiany są dla was na plus? Czy może AUG powinien zostać znerfiony jeszcze bardziej? Zawodników AGO Esports dzielą dwa spotkania do zdobycia tytułu mistrza World Electronic Sports Games 2018. Podopieczni Miniroxa w dzisiejszym porannym spotkaniu pokonali Valiance 2-1, dzięki czemu zabezpieczyli swoje miejsca w półfinale. Ten etap rozgrywek będzie dla nich bardzo trudny, gdyż na ich drodze stanęło szwedzkie Fnatic, zwycięzcy zeszłorocznej i faworyci do wygrania tegorocznej edycji. Drużyny stawią sobie czoła w sobotę o 8:45. Na dany moment Jastrzębie zagwarantowały sobie 50 tysięcy dolarów. Największą niespodzianką chińskiego turnieju bez dwóch zdań jest porażka MIBR, które przegrało z bułgarskim Indigo. Brazylijczycy definitywnie pożegnali się z turniejem, gdyż ten nie ma drabinki przegranych. Nie powiem, jestem w szoku, gdyż skład Fallena wcale nie radził sobie tak źle na Intel Extreme Masters Katowice. Kompletnie spodziewałem się tego wyniku. Oby reprezentanci AGO również zaskoczyli nas w ten weekend. Wydaje mi się, że takie zwycięstwa jak to nad Alliance pozwalają się odblokować formacją, stąd liczę na co najmniej wyrównaną walkę ze Szwedami. Transmisja będzie dostępna na Twitchu KXN-a.
Trying to break the momentum, trying to break the economy. They're going to go for the same play once again up against the AUGs. They're going to need some sort of miracle here to win these battles, and Fallen, he wants that fight.
2K19 to skład, o którym głośno zrobiło się na początku roku. Formacja została zaaranżowana przez Filipa Neokupskiego, do jego szeregów dołączył Innocent, Ritz, Tutson i Morels. Do dnia dzisiejszego drużyna przeszła małe przemeblowanie. Skład opuścił Neo i Tutson. Kapitan miał okazję grać rolę stand-ina w Heroic, gdzie na sam koniec został zastąpiony. Natomiast co z samym 2K19? Chłopaki nadal ze sobą grają i nawet ostatnio zajęli pierwsze miejsce w otwartych kwalifikacjach na Road to GG League. Pokonując wszystkich przeciwników, zapewnili sobie miejsce w turnieju offline na stadionie Legii Warszawa, który wystartuje już 23 marca. Obserwujmy tę kompetycję, bo kto wie, może zobaczymy kolejną polską formację walczącą o miejsce w top 5. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i suba z dzwonkiem, jeżeli odcinek się spodobał i chcecie być na bieżąco. To już koniec newsów w dzisiejszym odcinku. Jeżeli jeszcze jakieś się pojawią, to na pewno znajdziecie je u mnie na grupie informatorów. Linki w opisie. Mówił Piotr RITO Machała. Do usłyszenia.